dwudziesta trzecia trzydzieści sześć. O tej godzinie Piotra rejestruje kamera w restauracji na Placu Nowym, kiedy wychodzi i kieruje swoje kroki w kierunku domu. Drugiego dnia Agnieszka wstaje i stwierdza, że Piotra nie ma i raczej do domu na noc nie wrócił. Kiedy do godziny siedemnastej nic nie ustaliła, ani Piotr nie dał żadnego znaku życia, już wiedziała, że musiało się coś stać, więc udała się na komisariat policji. Przeszukiwano oczywiście Wisłę, sprawdzono dwadzieścia pięć kilometrów koryta i na tej podstawie wykluczono wpadnięcie do Wisły. Pod koniec stycznia, na wniosek rodziny, raz jeszcze zbadano rzekę w okolicach stopnia wodnego Dąbie, ale bez efektu. piątego marca dwa tysiące osiemnastego roku, dokładnie o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt jeden, na wysokości stopnia wodnego Dąbie pracownicy zapory zauważyli zwłoki. szóstego marca po południu ciało zostaje okazane matce Piotra oraz Agnieszce, które go identyfikują. Sekcja zwłok wykazała, że powodem śmierci było utonięcie.